Tak wygląda Ellion T V R O I T jeden po, zaraz po włączeniu. Mamy do dyspozycji najnowszy firmware. Aplikacje, które są standardowo zainstalowane i pokazywane na głównym panelu, to są te sześć ikonek na dole. Mamy do wyboru, jak klikniemy, wejdziemy w ustawienia. To wygląda jak zwykły Android. Jeśli mieliście do czynienia ze smartfonem z Androidem, to na pewno poznajecie. Wspominany market, który był też już przez nas opisywany w samej recenzji. Jak widać, aplikacje są podzielone na kilka, kilkanaście różnych krajów. Mamy Polskę, specjalnie dla Polski przygotowanych kilkanaście aplikacji, mniej lub bardziej przydatnych. No, ponoć cały czas ta baza jest rozbudowywana i ma pojawiać się więcej, przynajmniej tak twierdzi dystrybutor. A nie mamy też podstaw, żeby mu nie wierzyć, bo port aplikacji na Elliona nie jest trudny. W zasadzie chodzi tylko o potwierdzenie, czy będzie działał na tej konfiguracji. Możemy sami też instalować z paczek A P K, także nie ma z tym większego problemu. No, standardowo odtwarzacz wideo. Wybieramy sobie źródło. O, i tu mamy nowszą wersję, troszeczkę inną niż na screenach. Jeśli byłyby obrazki dołączone o tej samej nazwie, to film byłby odpowiednio, odpowiednia miniaturka by się pojawiła. A mamy plik M K V. Napisy akurat jest wybrany zły, jest wybrany zły format, ale tak jak wspominałem, problemu ze zmianą nie ma. Napisy możemy włączyć, wyłączyć. No, sam odtwarzacz działa bardzo płynnie. Nie ma problemu z przewijaniem. Tak jak napisałem w samej recenzji, działa to naprawdę bardzo dobrze i swoją podstawową rolę spełnia. Nie będę Wam tutaj też prezentował wszystkich funkcji, jakie ma sam odtwarzacz, bo to jest dobrze opisane w samej recenzji. Możemy jeszcze rzucić okiem na przeglądarkę, która też jest, powinna być przynajmniej dobrze znana z samego Androida. To jest to standardowa wersja. No, bez klawiatury wpisywanie czegokolwiek jest dosyć uciążliwe.
No, możemy skorzystać, no, mamy klawiaturę ekranową, którą można się posługiwać z pilotem, ewentualnie myszką. My możemy też skorzystać z podpowiedzi, które były wcześniej. Samo ładowanie stron, jak zaraz zobaczycie, nie jest wcale takie najgorsze. Mhm. No ale pilotem jak chwilę to jednak zajmuje. Także przy przeglądaniu internetu o wiele lepiej jest skorzystać z klawiatury, którą można podłączyć do portu U S B, ewentualnie zaopatrzyć się w klawiaturę, którą oferuje dystrybutor. I mamy wyszukiwarka Google, to akurat nie jest specjalnie rozbudowana strona. Załadowała się szybko. Sprawdzimy teraz, jak załaduje się główna strona H D Opinie. No tak jak wspominałem, nie, nie działa to wcale tak najgorzej. To może do przyjemności skorzystania z sieci, jaką dają dedykowane temu urządzenia, trochę, trochę brakuje, ale na szybko coś przeglądnąć na pewno można wykorzystać do tego Elliona. Reasumując, Ellion T V R O I T jeden okazuje się całkiem funkcjonalnym odtwarzaczem za czterysta dwadzieścia złotych, które kosztuje. Otrzymujemy dosyć funkcjonalny sprzęt, który można rozbudować dodatkowe funkcje praktycznie w nieograniczony sposób.
I warto zaznaczyć, że przy tych podstawowych funkcjach, jakie oczekujemy od odtwarzacza, czyli odtwarzania filmów czy muzyki, spisuje się bardzo dobrze i na pewno warto go polecić. Z mojej strony to już wszystko. Więcej informacji znajdziecie w samej recenzji na stronie h d opinie kropka p l.